Agresja, przemoc, nienawiść, uprzedzenia, brak tolerancji, brak szacunku nie ma żadnej barwy politycznej. Dotyczy każdego z nas i dotyczyć może ciebie, może dotyczyć mnie.
Mowa agresji i mowa nienawiści to coraz większy problem w Polsce.
Dlatego Nowoczesna od wielu tygodni sprzeciwstawia się mowie nienawiści, mowie agresji.
Jej ofiarą padają cudzoziemcy, którzy tutaj mieszkają i studiują, jej ofiarą padają osoby o odmiennej orientacji seksualnej, ale często także osoby starsze, niepełnosprawne intelektualnie, osoby w podeszłym wieku. To bardzo częste zjawiska.
Jesteśmy przeciwni takim zachowaniom i będziemy głośno o tym mówić.
Dlatego Nowoczesna rozmawiała z ponad 100 organizacjami społecznymi i pozarządowymi o tym, co zrobić, by zmniejszyć poziom agresji w życiu publicznym i społecznym, a także żeby przeciwdziałać przestępstwom z nienawiści. Przestępstwom takim jak znieważanie tych osób, jak pobicia, które się zdarzają, jak groźby, czy też po prostu jak mowa i wypowiedzi, które je zwyczajnie po ludzku obrażają.
Wspólnie chcemy wypracować taki model przeciwdziałania mowie nienawiści, mowie agresji i w mediach, i w przestrzeni publicznej.
Chcemy zaproponować zmiany w kodeksie karnym, zmiany, które będą rozszerzały ochronę przed przestępstwami z nienawiści, między innymi na osoby starsze, między innymi właśnie na osoby w podeszłym wieku, ale także na osoby niepełnosprawne intelektualnie, na osoby o innej orientacji seksualnej.
Będzie to praca na poziomie sejmowym zmian legislacyjnych, ale również na poziomie samorządowym.
Apelujemy także do samorządów o to, żeby one bardzo uważnie przyglądały się temu problemowi i zagadnieniu i chroniły swoich obywateli, mieszkańców miast przed agresją i nienawiścią w miejscach publicznych i nie tylko, aby mowa agresji nie rozkwitała.
Naszym obowiązkiem jest reagować, naszym obowiązkiem jest przeciwstawiać i naszym obowiązkiem jest głośno mówić.
Chcemy również wprowadzić barometr agresji. Ten barometr będzie pokazywał, co dzieje się w Polsce. Nie mamy pełnej wiedzy na ten temat, nie mamy pełnego rozeznania, jak wiele osób cierpi dzisiaj z powodu mowy agresji i przestępstw z tym związanych. Będziemy to śledzili i monitorowali.
Bardzo dziękuję wszystkim organizacjom, które przyszły dzisiaj na tę konferencję. Dziękuję wszystkim, którzy nie należą do organizacji, ale jednak uważali, że problem jest bardzo poważny i trzeba o tym mówić głośno.
Wolność słowa jest niezwykle istotna. Chcemy, żeby się rozwijała, ale po drugiej stronie jest godność drugiej osoby, o której musimy pamiętać. Dlatego będziemy mówili twardo: stop przestępczości z agresji i nienawiści.
Nie można milczeć.